Cześć kochani! W tym odcinku pokażę Wam fajne pomysły na prezenty dla dziecka na drugie urodziny. Zapraszam. To zestawienie otwiera hit wszystkich osiedli, czyli hulajnoga Scoot and Ride. My akurat zdecydowaliśmy się na taką w dosyć neutralnym kolorze, czyli miętowym, bo w razie gdyby kiedyś Eryczkowi urodziła się na przykład siostra, to żeby mógł swobodnie się z nią podzielić tym sprzętem. Wersji kolorystycznych jest mnóstwo, zachęcam Was do sprawdzenia oferty. Największym plusem tego sprzętu jest to, że ona ma dwie funkcje, jak sama nazwa wskazuje. Jest to skuter, czyli taka wersja jak teraz, ale w prosty sposób można ją przerobić na hulajnogę. Zaraz Wam pokażę, jak to przestawić za pomocą dosłownie kilku ruchów. Zachęcam Was do kupienia od razu do tej hulajnogi kasku. Eryczek na początku nie chciał usłyszeć absolutnie o niczym na głowie, a teraz jak wsiada na hulajnogę, to sam mówi kask, głowa. Także dobrze jest chyba pracować nad tymi dobrymi nawykami u dziecka od samego początku. Minusem tej hulajnogi na pewno jest cena, no bo sama hulajnoga kosztuje pięćset złotych, a w zestawie z kaskiem już sześćset pięćdziesiąt, ale myślę, że mimo wszystko warto. Kolejny pomysł na prezent to ten rowerek biegowy Puky. My dostaliśmy go akurat w prezencie, ale też zdecydowalibyśmy się na właśnie ten neutralny kolor. On występuje jeszcze w dwóch innych wersjach kolorystycznych. Myślę, że ten rower to jest fajny wstęp do nauki jazdy na prawdziwym rowerze, bo on fajnie uczy łapać dziecko równowagę, a jednocześnie jest bez pedałów, więc wiadomo, trochę prostszy w obsłudze. Ten rower można kupić w internecie już za nawet trzysta złotych, ale najczęściej na aukcjach występuje w cenie około trzystu siedemdziesięciu. Kolejny prezent to jest taki prezent trochę dla dziecka, ale w sumie przede wszystkim dla rodziców, bo chodzi mi o kitchen helper, czyli taki jakby podest dla dziecka, który umożliwia mu pracę w kuchni na przykład. My mamy akurat ten z firmy mecan Wood i bardzo sobie cenię ich produkty. Mamy ich więcej, więc potem Wam pokażę. Ten kitchen helper zamawiacie tak jakby dopasowując go do wysokości Waszego blatu kuchennego. Dzięki temu dziecko może przygotowywać z Wami śniadania, może poznawać różne produkty w kuchni, może myć sobie swobodnie rączki w kuchni i tak dalej. Ten kitchen helper to jest takie dobre rozwiązanie, jeśli macie takie nieodstępowalne na przykład dziecko, bo możecie razem z nim przygotowywać posiłki, możecie pokazywać mu, co gotujecie i zajmować mu czas, a jednocześnie Wy możecie wykonywać swoje obowiązki domowe, także bardzo polecam to rozwiązanie. Mam go też w wersji łazienkowej, który, którą zaraz Wam pokażę.
A to jest właśnie ta wersja łazienkowa. Ona umożliwia na przykład dziecku wejście do umywalki po to, żeby umyć ręce. Uczy na pewno też dobrych nawyków porannych i wieczornych. A jeżeli chodzi o cenę, to ten kitchen helper z kuchni kosztuje razem z takim schodkiem czterysta trzydzieści złotych, a ten schodek łazienkowy kosztuje pięćdziesiąt złotych. Kolejny fajny pomysł na prezent to kuchnia. My akurat mamy tę kuchnię z Lidla i te, to tę mniejszą wersję, która kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Można też kupić bardziej rozbudowaną, jeśli macie mniejsze, jeśli macie większe mieszkanie, no to absolutnie opcja dla Was. Ta kuchnia to fajne rozwiązanie, bo dziecko nie tylko y, może uczyć się odgrywania pewnych scenek, y, które y, są bardzo wa- ważne w kwestii socjalizowania się dziecka, ale to pewnie, y, jeżeli dziecko jest starsze, to bardziej z tego korzysta, ale dla takich maluszków około dwóch lat, no to myślę, że dzięki tej kuchni one, one przede wszystkim poznają nowe słowa, nazwy owoców, nazwy warzyw, nazwy jakichś tam elementów kuchni. To na pewno bardzo przydatne y, słownictwo, także mamy zabawę i edukację w jednym. Y, no i często jest to też fajna zabawa dla rodziców. Pokażę Wam kilka funkcji tej kuchni może teraz. Jak widzicie, ta kuchnia służy nam nie tylko jako zabawka, ale też szafeczka na puzelki, także korzystamy też w niej taki, w taki sposób. Kuchnia ma bardzo taki, taką prostą budowę, ale to jest w niej najfajniejsze. Tu mamy taką mini mikrofalówkę, garnek, patelnia, jakieś tam drobne, wiecie, łyżki. Tutaj jest taka umywalka, tutaj jest taka lodówka z kostkarką. O, to jest fajna opcja, Erek często z niej korzysta. No i jest też kilka światełek, na przykład światełko w kuchence, tutaj światełko w okapie, no i też taki y, okap, to znaczy tu jest akurat sam dźwięk. Ale bardzo fajna zabawka, naprawdę y, myślę, że warto wydać te pieniądze. Kochani, w tym odcinku to już wszystko. Dajcie mi znak w komentarzach, co Wam sprawdziło się jako prezent na drugie urodziny dla dziecka. Być może czymś się zainspiruję. Jestem bardzo ciekawa Waszych doświadczeń. Dajcie mi też koniecznie subskrypcję, łapki w górę. Będę bardzo wdzięczna za każdą Waszą reakcję. Trzymajcie się i do zobaczenia.